Eloszko, Loszka, witam w Outlastie dwa demo. No jeżeli widzisz ten odcinek, to znaczy, że, znaczy, że udało mi się przeżyć i wleciał on na kanał. Dobra, bez zbędnego już tutaj gadania, rozpoczynajmy ten Mordor. Tum, continue. Eee, to e, e, epilepsji nie mam, więc dobra. Nic się Arizona.
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good.
Okay, uh, we're, we're good.
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles from the nearest. Oh!
The fuck?
Did you see that?
We lost the engine. Fuck! Fuck! Oh, Jesus Christ! One nine, Juliet, I've got you! Going down!
Okej, dobra. Jak zwykle mam już swoją kamerę. Tutaj proszę ją włączyć. I szukamy chyba Lin. Dobra, turn to night vision. Jezu, jak ja nienawidzę horrorów, jak ja nienawidzę tych gier. Bo Jezu Chryste. Proszę was, nie, nie zmuszajcie mnie do nagrywania tego. Dobra, tym się biega, spacebar, skacze się, dobra. Co tutaj się dzieje?
Hello?
Knock, knock.
I'm lost. And hurt.
Okej. Czekajcie, mogę włączyć tutaj jakieś ee, napisy, takie, czekajcie, controls, ble, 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 chyba mam włączone wszystko, nie? E, graphics. Mm. Nie, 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 controls, tu już nic nie będzie, czyli nie można chyba włączyć jakichś napisów, żeby pisało. Dobra, nieważne, gramy. Ja od razu mówię, ja się przy tych grach tak sram, że... Zresztą, ja, ja się w The Forest bałem grać. Dobra, idziemy tutaj, na spokojnie. Ciekawe, jakie to demo jest długie.
Ej, którym się włączyło kamerę? Night Vision, halo.
Is anybody there?
Open.
Please.
Jest, dobra, coś otwarte. Pierdziele, zamykam. Morda, nie trzaskaj tak, bo ja się tu zaraz zesram. Ja pierdzielę. Halo, garnek? Kuchnia? Jest tutaj ktoś? Mamy coś? Co to jest? Pick up baterii? To w ogóle tutaj już ktoś nie żyje, co tu się dzieje? Fu! To jakieś muchy latają. <coughs> Idę stąd. Dobra, zrobię reload. A! Fuck! Elo.
Lynn. No.
Co tu się fu? Jak tu jebi? Jezu Chryste! Tam wbił. Tam wbił. Tu ktoś krzyczy. Halo? Jest tu... Go! Jakieś miśki, lalki, Jezu Chryste, jeszcze... Nie dość, że graj w horror, to jeszcze jakieś lalki, miśki, później... O! The fuck? Witam. Jesteśmy jakiegoś chyba księdza w domu. Będziemy zlizywać śmietanę z kolana. No, kurczaki, wszyscy jedzą kurczaki. No na wsi, no to nic dziwnego. Tu nic nie ma. Open. Jakieś radyjko. Dobra, idę tu.
Dzień dobry. Control left. Church, okej. Czekajcie, tam nic nie ma? Nic nie ma za mną, dobra. Idę. Jestem. Wyszedłem skądś. Yy, latarka. Halo. Którym się latarkę... Nie ma tu latarki takiej... Tylko mam kamerę? Halo. Options. Jump, reload, left, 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 jump. Kurde, nie mamy kamery. Znaczy tej, latarki. Jeśli trzeba tak, masakra. A w sumie tak było, no nie było latarki w Outlastie, sorry. Ale tylko chwilę grałem w jedynkę. Ale przeszedłem ją. Koniec końców. Chyba. Idziemy. Tam coś się świeci, dobra. Sa, sa, satanist ich ma... O kurde. Witam, satanist. Dobra, są krzyże. Idę, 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 idę. Jezu Chryste! Co tu się od ja nie pa... O ja jebie. Co to jest? Tu kogoś w ogóle cio... Jak hostel. Film taki fajny, polecam. Pa krzyż zrobi... Krzyż ciał. To wyszedłem stąd? No nie, konik bujany.
Watch your Savior wash away all that is wrong and enable thee to be gentle, gentle, more like thee.
Studnia zaraz wejdzie pewnie ta taka... Zamknij mordę.
Let
Ta, nawet tam nie wchodź, ziomek, ty. Chuj. Gdzie ja jestem? Ty, gdzie ja jestem? Left alt. Mogę się odwracać, tak?
Please, Blake.
Jezu Chryste.
Don't let this happen.
Ej, nie sra mnie. Idź szybciej!
I'm scared. We're not alone.
Ciii.
Please, Blake.
Coś mnie woła.
He's coming.
Idę tam.
W dupie mam tą grę! Nie gram w to! Jezu Chryste, tu popsułem aż sobie. Zaraz będzie, że rozwalone. Jezu Chryste! Kubi! Dobra, jesteśmy w szkole. Piknij, to przyda się. English, English. Jakieś kartki. Mogę coś stąd wziąć? Halo, szafka. Nic nie ma. Porozwalane jakieś, tu widzę lekcja chyba. Nie wiem, czego tu była lekcja. Jest płytka jakaś. Tak? O, Windows dziewięć pięć. Super! Dobra, open. To weźcie, nie macie światła w tej szkole? Dobra, zamknięte. Tutaj też wszystko. To chodzi w nocy po szkole. Że wiadomo, że w szkole straszy. Nawet w dzień. Widzisz nauczyciela, już ci się straszno. Idź stąd!
Jessica? And Lynn. This was Jessica's.
Music box. I muzyka się skończyła. A! O, idź stąd! Ty coś tu za mną łazi. Idź stąd! Jezu Chryste, jak ja mam stąd wyjść? Ja chcę stąd wyjść! Proszę! Otwórz mi to. Co się dzieją? Jakieś chore rzeczy. Jakaś zjebana ta szkoła jest. Aaaa! W dupie, w dupie, w dupie. Idę, uciekam stąd. Idę stąd, idę stąd, ja stąd idę. No ja chcę stąd wyjść, halo! Chowam się i nie wychodzę stąd do końca odcinka, pierdzielę to. Pierdzielę, pier... Nie. Co to się stało? Ja tak nawet nie wiem, w którą stronę mam iść.
Tutaj? Ty pa, przejście przez ścianę. Szafkę. Dobre. Wydupiej stąd. Powiedziałem jasno i na temat, chcę stąd wyjść. Otwórz to. No i tu było przed chwilą światło. A! Fuck.
Jessica.
Tam pobiegła, dobra.
Jess. Fuck.
Idź stąd. A!
To the beast.
No idź stąd, weź mnie puść.
Thou hast utterly rejected us.
A! Idź stąd! Jezu Chryste, chyba przegrałem. No bo tak miało być.
The Lord remains forever, a throne through generations on generations.
Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, uciekaj stąd, uciekaj stąd, uciekaj stąd. Uciekaj stąd, przez krzaki, szybko idź stąd, biegnij szybko, ziomek, kurwa, biegnij, ja pierdolę. Aaaa! W dupie to, w dupę, w dupę.
I am the Jesus Christ.
Ła, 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 już, sorry man, ja pierdzielę. Halo, help me.
I alone was given years to live.
Aż mi grę ścina. Idź stąd! Dupa, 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 dupa! Puść mnie, idź stąd, poszł won. Powiedziałem. Biegnij szybko. Szybko biegnij! Biegnij stąd. Co mi jest, halo? Umieram? No nie! No znowu! Moje jaja. Ty jesteś zbrutalniona jakaś.
Verses to hear your thoughts, O God.
A, to koniec!
If I were count them, they are more than the sand. I wait.
Okej, to było na tyle z Outlast dwa demo. Całe szczęście. Przeżyłem. Mało brakowało. Aż się cały blady zrobiłem, bez kitu. Naprawdę, strasznie boję się takich gier, bo ja nie gram w takie gry, nie oglądam takich filmów. Ale z filmem jest zupełnie co innego. Mogę oglądać filmy, no to wiadomo, że film, gra to gra, ale no jest ten dreszczyk takiej emocji. Eee, ale masakra. Gra podoba mi się, podoba mi się, fajna jest. Tak naprawdę zjebana. Więc... Dobra, czego się robi? Okej. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Outlasta dwa, oczywiście jeżeli wyjdzie już pełna wersja, nie demo, to krótkie. E, zostaw łapeczkę w górę, napisz w komentarzu, że chcesz, ja się zaopatrzę w tą grę i ją nagramy. Oczywiście, jeżeli były jakieś lagi, od razu przepraszam. No, grałem na ustawieniach, nie grałem najwyższych, bo mam program włączony. Ale moim zdaniem po tym demo, które jest dostępne na Steamie za free, fajnie. Gra fajna. Jak na sam początek dziesięć na dziesięć fajnie się stało. Fajne, kurde. Wystraszyłem się nie raz, nie dwa, nie trzy. Ucięli mi jaja, więc jestem teraz... Jestem teraz bez jaj. No już nie porucham niestety, nie poruchamy, chłopaki. Wszyscy co gramy w tą grę. <laughs> Dobra, już idę, bo gadam głupoty. Dzięki wielkie za oglądanie. To było Outlast dwa. Ja jestem BoBiX. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć. Różka, strzałka.